Angeliko, jak tobie udało się przetrwać w tym dramatycznym okresie pandemii COVID dziewiętnaście?
E, witam serdecznie. E, muszę powiedzieć, że to był dla mnie bardzo ciężki czas, e, dlatego że właściwie cała moja branża została zamknięta. Ale ja nie miałam żadnych zleceń, ani sesji zdjęciowych, e, także nie mogłam jechać na wybory Miss, które miały się odbyć e, na Filipinach. Wszystko zostało zamknięte, po prostu tak na, na gwałt. I muszę powiedzieć, że to był dla mnie bardzo ciężki okres. Myślę, jak dla, dla wielu z nas, zwłaszcza nie tylko branża, jeśli chodzi medialna i, i jakby tylko tutaj nasza branża.
Modelingowa.
Tak, tak, dokładnie. Tylko myślę, że to w całej branży i wiele ludzi miało problem właśnie przez związanego, problem związany z wirusem.
E, Powiedz, je- jeżeli chodzi o sesje fotograficzne, czy jednak te kontrakty zostały wznowione?
Na chwilę obecną troszeczkę wszystko idzie do przodu, troszeczkę to się wszystko rusza. Natomiast jakby ten rok miał być dla mnie takim najmocniejszym rokiem w moim życiu. Miałam bardzo dużo kontraktów podpisanych, dużo sesji zdjęciowych, nie tylko i reklamy, a także miałam wyjechać na wybory Miss. I to tak nawet myślałam, aby ten rok był taki, który zamyka cały mój rozdział związany z modelingiem. No i zaczynam nowe życie związane z rodziną. Natomiast jakby wirus pozmieniał moje plany, zupełnie zmienił moje plany. W związku z tym mm, dalej będę musiała pracować jako modelka, fotomodelka, dalej będę reprezentować Polskę na wyborach Miss za granicą. Także no co, można powiedzieć, że pół roku e, nie pracowałam. Czy obawiam się drugiej fali koronawirusa? Szczerze mówiąc, e, wszystko to zależy, jak media, e, można powiedzieć, nagłośnią tą sprawę. E, ja osobiście na początku bardzo, bardzo byłam przerażona tym wirusem i się stresowałam, co to będzie, co będzie z moją rodziną, co będzie z moimi bliskimi, co będzie z, ze starszymi osobami. Wiele, wielu tym osobom pomagałam, jeździłam na zakupy, Bo stwierdziłam, że skoro jestem dużo młodsza, to dlaczego nie mam tym starszym ludziom pomóc i pojechać na zakupy, hmm, chociażby do apteki, czy jakiekolwiek potrzebne, potrzebne po prostu sprawunki zrobić. A także zaopatrzałam straż pożarną,
A dlaczego?
szpitale, w wodę i środki, środki po prostu higieny, bo bardzo dużo tego brakowało.
Dlaczego?
Akurat w Wielkopolsce, można powiedzieć, że w telewizji tego tak nie mówili, natomiast na prywatnych zbiórkach bardzo dużo się angażowałam właśnie w takie życie, gdzie nawet potrafiłam zrobić ciasto paniom pielęgniarkom, obsługi, kobietom, które po prostu w szpitalu prawie po dwanaście, czternaście, osiemnaście godzin były na zmianach. E, oczywiście byłam zabezpieczona, żeby, można powiedzieć, się nie zarazić. E, natomiast e, uważam, że trzeba pomagać i, i to jest wa- ważne, aby w takich sytuacjach nie, nie, nie być też w domu i zamknąć się po prostu w czterech ścianach. Ja jestem bezpieczna i nie obchodzi mnie, co obok e, sąsiadka zrobi ze swoim życiem, czy się zarazi, czy nie. Nie, uważam, że trzeba pomagać i, e, i, i do nas, do młodzieży należy to, aby pomóc tym właśnie starszym osobom. E, Tu akurat o wirusie, natomiast jeśli chodzi o, o moje zmiany, czy, czy, czy kiedykolwiek to się wznowi, nie wiem, myślę, że ten rok już jest ogólnie stracony jako stracony, ale ważne, że przeżyty, także <laughs> najważniejsze, że żyję, wszystko jest okej u mnie, z moją rodziną, jesteśmy bezpieczni i, i, i można powiedzieć, że, że jest do przodu. A straty finansowe nigdy już się ich nie odrobi, no bo każde zlecenie jest zupełnie inne, więc jakby tutaj nie mówimy nawet o, o jakichkolwiek zleceniach. Natomiast no myślę, że, że po prostu teraz sobie dalej będę funkcjonować i, i pracować dalej jako modelka, fotomodelka, no bo przecież w tym jestem najlepsza. Natomiast dużo wolniej, spokojniej. Myślę, że chyba u każdego się tak troszeczkę życie zatrzymało i, i każdy zwolnił z tempa. Tak. Szczerze mówiąc, moja pierwsza myśl, to mówię, Że jest koniec świata. No i chyba wszyscy poumieramy. Tak, pierwsza taka myśl, że byłam bardzo przerażona. A jeszcze bardziej byłam przerażona, kiedy słuchałam wszystkich wywiadów w telewizji, oglądałam, co się dzieje na bieżąco. Po prostu nie wiedziałam, co mam sama z sobą zrobić, bo, bo bardzo mnie to przerażało, jak zobaczyłam te statystyki, które były pokazane w social mediach. One były dość przerażające i, i te zdjęcia, i wywiady i, i tych ludzi, nie, to, to było coś okropnego, muszę powiedzieć. Później przestałam po prostu czytać i, i zupełnie nie oglądałam chyba telewizji przez z trzy miesiące. Zresztą ja bardzo rzadko oglądam telewizję, no ale w takich sytuacjach jakby wtedy można powiedzieć, że, że, że tą telewizję oglądałam. No i później było tak, że wyłączyłam faktycznie i nie oglądałam i zupełnie się podniosłam, było super do przodu, cały czas właściwie gotowałam, nastawiałam wszystkich moich obserwatorów, followersów pozytywną energią. Mnóstwo ludzi mi dziękowało, że, że w tym ciężkim czasie i w tych trudnych sytuacjach, no bo wiele ludzi, umówmy się, potraciło majątki i dorobek swojego życia. Mm. Więc to nie był łatwy okres. Złapałam tą pozytywną energię, zresztą zawsze ją mam, można powiedzieć, ale przez chwilę ona się wyłączyła, bo sama też się przeraziłam. I no i jakoś tak później y, chyba y, ten strach y, przeniosłam na gotowanie, bo gotowanie też jest moją pasją. <laughs> Chyba wszyscy przytyli w kwarantannie, e, także i ja również przytyłam z cztery kilogramy. Już schudłam, także już się wybiegało, wypływało, e, także schudłam e, to, co przytyłam podczas kwarantanny. E, no i tyle. Tak, nie miałam ani dochodów, nie miałam ani zysków. A jak dałam radę?
Jak dałaś radę?
Dobrze, że miałam zaoszczędzone pieniążki, a, więc tyle, tyle to można powiedzieć, że przez pół roku żyłam z tego, co miałam w oszczędnościach i Bogu dzięki, że miałam te oszczędności, ale też modelki zazwyczaj sporo wydają i, i można powiedzieć, że mało oszczędzają.
Sporo wydają.
Więc tu jest duży problem. Na szczęście mi się udało. Oczywiście też mam mojego partnera, z którym jestem wiele lat, który także mnie wspierał.